Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku z Clash of Clans. Ten odcinek jest poniekąd kontynuacją odcinka wcześniejszego dotyczącego layoutów na TH8, bo tak, w tym odcinku zajmiemy się layoutami na TH9. Dużo osób o to prosiło, także nie ma problemu, oto jest ten materiał, który powstał specjalnie dla Was. Zaczynamy bez przedłużania, bo nie ma sensu. Przechodzimy sobie do najpierw farmerskich ustawień, nazwijmy to w ten sposób. No i zaczynamy od pierwszego ustawienia. Pierwsze ustawienie, tutaj macie najpierw same murki. Jak widzicie, jest ono, tak można powiedzieć, prawie symetryczne. Dlaczego prawie? No bo generalnie różni się to właśnie odbiciem lewa a prawa strona. Jak widzicie, tutaj jest tylko jedna kopalnia, tutaj są dwie. Przez to tak naprawdę ten murek, który wykorzystaliśmy tutaj, moglibyśmy zaoszczędzić i zamknąć sobie tutaj tą dolną część. Ale właśnie chodzi o to, żeby to też było otwarte, dzięki czemu zachęcamy tutaj do wejścia od spodu i rozpierzchnięcia się wojska właśnie na lewo, na prawo, dzięki czemu ten def, który jest tutaj za tą drugą warstwą muru skupiony w środku, no będzie sobie to wojsko fajnie wybijał. Co zresztą widzicie, tutaj są też ładnie X-boły koło siebie, jest król, jest królowa, także powiedzmy od tego właśnie dolnego narożnika tu jest dość silnie bronione, co właśnie ma na celu jakby wciąganie to wojska. Od tego jest właśnie ta luka w murze, żeby tutaj to wojsko nie szło od góry, od prawej, od lewej, tylko właśnie od dołu. Oczywiście można też atakować z innych stron, ale jak widzicie dodatkowe po prostu sektory zamknięte murem, no tylko i wyłącznie spowalniają taki atak, no a atak z powietrza też można powiedzieć jest trochę średnio opłacalny, tym bardziej, że mamy ładnie rozstawione Seeking Air Miny przy właśnie skarbcach, tak, przy magazynach, co też dodatkowo spowolni atak, dodatkowo go popsuje, sfrustruje atakującego, no bo w łatwy sposób będzie mógł dość natracić czy balony, czy smoki, w zależności czym tam z powietrza atakuje. Dodatkowo do tego 4 Tesle, tak jak mówiłem, w centrum też ma parkę, też ma X-boły, no będzie miał utrudnione zadanie, zwłaszcza że na TH9 no, główny surowiec, który będziemy bronić, no to jest Dark Elixir. Jest to ustawienie dość takie, można powiedzieć, łatwe, aczkolwiek ja je mimo wszystko polecam dla takich właśnie osób początkujących, osób, które świeżo przeszły na TH9 i jeszcze tak naprawdę muszą się zapoznawać z tym Town Hallem, z tymi wszystkimi taktykami oraz sposobami farmy, więc to jest takie bardzo łatwe ustawienie dla początkujących. Oczywiście wszystkie te layouty, które się pojawiają w tym odcinku, Co zaznaczam po raz kolejny, to są tylko i wyłącznie moje propozycje, takie, które ja sprawdzałem, u mnie się sprawowały i ja mogę je bardzo polecić dalej. Czy one są najlepsze na świecie? No wiadomo, że nie, bo takie też nie istnieją. Zawsze znajdzie się osoba, która mimo wszystko tak czy siak nas spali. Dlatego nie ma sensu szukać takich ustawień, no bo tak jak mówię, one nie istnieją i my nigdy nie wybronimy się tak, jakbyśmy chcieli, czyli zawsze na zero gwiazdek i żeby nikt nas tak naprawdę nie najeżdżał. No bo tak się nie da, wiadomo, balans gry jest tak zrobiony, a nie inaczej. Przechodzimy sobie do drugiej wioski. Druga wioska tak naprawdę chyba najczęściej przeze mnie stosowana, no to wioska kolejna typu podpucha. Pamiętacie, na TH8 było takie ustawienie a la Pac-Man. Można powiedzieć, że to jest dość, dość podobne, no bo jak sami widzicie, dość szeroki tutaj otwór z prawej strony wręcz zachęca znowu, żebyśmy skorzystali z tego wejścia i tutaj w tym środku zaszaleli, no ale jak już wyłączymy te murki, no to sami sobie zobaczycie, że na drodze stoją. Przede wszystkim tutaj dodatkowe budynki, które będą tylko to wojsko rozpraszać celowo na lewo i prawo. Ale już przy dobrym odcięciu, jak uda nam się wejść do środka, no to mamy na dzień dobry Bomb Tower, mamy podwójny kanon, tutaj właśnie warto go sobie użyć. Do tego mamy Archer Towery, tak, do tego mamy i mortary, więc jeżeli już faktycznie coś da radę dojść pod Town Halla, no to mamy z kolei znowu Giant Bomby, tutaj mamy królową, króla, wojsko też z CC, które nam może pomóc. Ewentualnie X-Bowy, które możemy ustawić na ziemię, przez to będą mieć zwiększony zasięg i też już w okolicach TH zacznie to wojsko tutaj niwelować. Oczywiście to też jest dobry layout na ataki powietrzne, bo jak widzicie, ziemią nie opłaca się iść z lewego narożnika, no bo tutaj mamy za dużo warstw muru i teoretycznie nie ma tutaj żadnej obrony, natomiast czas potrzebny na przebicie się będzie duży. Trzeba by było użyć raz, dwa, no dwa, maksymalnie trzy jumpy, tak, do tego jakieś wallbreakery. To już są dodatkowe koszty. Mało jest to opłacalne, no tym bardziej, że te X-bowy, tak jakbyśmy mieli faktycznie na ziemię, no to one tutaj też by robiły dosyć duży zator. A czy wyrzucać aż tyle wojska, żeby uzyskać te kilka tysięcy darka, byłoby warto? No może już dla tych graczy, którzy by kończyli swoje TH i im brakował tylko dark właśnie na króla czy na królową. To może, natomiast właśnie przez to, że ten zbiornik jest tak ustawiony, no troszeczkę właśnie zniechęca do tego, żeby mimo wszystko przez te murki się przebijać. Wtedy jak najbardziej można próbować powietrzem, ale tutaj znowu dochodzimy do kolejnej sytuacji, która miała swoje też miejsce na poprzedniej wiosce, czyli właśnie dobrze ten zbiornik zabezpieczony właśnie przez Air Defense'y, przez dodatkowe Archer Towery, przez właśnie X-Bowy. Tutaj jeszcze mamy Teslę. Mamy co prawda jedną Airbombę, można też się pokusić o ustawienie Seeking Airmine'a tutaj, czy nawet dwóch dodatkowych Tesli w środek, bo można zrezygnować z tych Tesli, które są tutaj.
To już tak naprawdę jakby dopracowanie tej wioski zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja korzystam z takiego schematu, no bo też nie ukrywam, troszeczkę poszedłem na łatwiznę, jest to dość gotowy schemat, który ja przynajmniej znalazłem. Mi ten akurat się sprawdzał, dlatego nie jakby zostawiłem tak jak jest, nie przerabiałem go, ale mówię, można go sobie dopracować indywidualnie pod to, co chcecie konkretnie uzyskać. A my nie przedłużamy i lecimy sobie do trzeciego kolejnego layoutu. No i jak widzicie, ten layout jest też podobny właśnie do layoutu z Pacmana, z TH8. Dlaczego? Też dużo tutaj jest sekcji otwartych, nawet jedna jest otwarta Tesla, pomimo tego, że ten murek tutaj tak wystaje. Można oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał się pokusić, można ten murek sobie wziąć, zamknąć tutaj ten narożnik cały. Wtedy będziemy mieć otwartą drogę tylko tutaj do środka. Dlaczego tak to jest zrobione? No bo na ogół, jeżeli ktoś będzie, dajmy na to, gigantami atakował lub jakimkolwiek innym wojskiem typu Walkirie czy innym jeszcze naziemnym, no to wiadomo, on ma teoretycznie łatwe tutaj wejście. Ale właśnie o to chodzi. My sobie tutaj tworzymy ten korytarz i wymuszamy przejście tą konkretną ścieżką do środka, no bo jak widzicie, po pierwsze nie ma żadnej innej, chyba że ktoś się wspomoże jumpem, ale to już są dodatkowe koszty przy farmie, gdzie większość graczy wolałaby tych kosztów uniknąć, a dzięki temu, że to wojsko konkretnie tędy idzie, ono się może na chwilę tutaj zatrzymać właśnie czy przy tej Tesli, czy tutaj przy Królowej, przy Wizard Towerze. Tu można się też pokusić o pułapki. Ja akurat zostawiłem tutaj wszystko wolne, po to właśnie, żeby jak najwięcej tego wojska weszło tu w środek i ono tutaj jest tak naprawdę wtedy tłamszone i nawet wolę tutaj poświęcić ten zbiornik Darka właśnie po to, żeby na przykład już te zbiorniki eliksiru czy złota mi nie padały. No ale to tak jak mówię, to jest znowu kwestia dopracowania indywidualnie tego, co kto chce tracić, zyskać i jak chce konkretnie zaskoczyć przeciwnika. To też jest ustawienie jedno z takich bardziej popularnych dla właśnie początkujących, dla takich powiedzmy średnio zaawansowanych to poprzednie ustawienie, które pokazywałem, będzie na pewno lepsze. Ale tak jak mówię, no większość tych layoutów, które tutaj mam, ja sam używam i nawet posiadając już max wioskę, no bardzo rzadko mnie ktoś atakuje. Wiadomo, no też to wynika z jakości mojej obrony, natomiast dla właśnie początkujących ten pierwszy i ten trzeci layout będą bardzo fajne, a ten drugi, no to już tak jak mówiłem wcześniej, dla średnio zaawansowanych i jak najbardziej jest to stopień wystarczający do tego, żeby sobie poradzić z obroną w większości przypadków oczywiście na TH9. A my przechodzimy sobie do ustawień wojennych.
I tu mam dwie ciekawe propozycje, ale zaczniemy sobie znowu oczywiście od layoutu, można powiedzieć, dla początkujących, którzy na przykład jeszcze też nie mają postawionych wszystkich budynków, a chcieliby już jakoś mniej więcej się w miarę bronić. Także tak się mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi o murki, a tak już z całą resztą. Na co jest ta wioska dobra? Ano, takie wioski są przede wszystkim dobre do wszelakiej obrony, na przykład witchek, dlatego że mimo wszystko to, co tutaj mamy, jest dosyć blisko siebie, tak, jest bardzo zbite, gdzie na przykład taka Walkiria, czy nawet taki Hog mógłby tutaj sobie poradzić, no to tak naprawdę to, co jest z jednej strony wadą takiego ustawienia, jest też zaletą, no bo przez to, że tutaj mamy każdy budynek blisko siebie, w zasadzie obok jest ustawiony, no to tak naprawdę jeden drugiego kryje, przez co tak naprawdę takie wojsko, które wbija się do środka, nawet za pomocą jumpa, powiedzmy tutaj od góry, i byłoby przy tym Wizard Towerze, czy przy tej Tesli, no to z automatu mamy dodatkowe dwa Archer Towery, które je asekurują, tak? Mamy dodatkowego X-Bowa, w zależności czy to jest ziemia, czy powietrze, mamy też Air Defense'y, Air Sweepery, Giant Bomba, jest wojsko z CC. No tak jak widzicie, tak naprawdę kasowanie pojedynczych budynków jest tutaj bardzo ciężkie, defensywnych, no bo zawsze znajdzie się jakiś inny budynek, który jest to w stanie zaasekurować. Dlatego właśnie tak jak wspominałem wcześniej, takie witchki, walkirie, hogi mogą mieć z tym problem. Dodatkowym utrudnieniem właśnie dla tego rodzaju wojsk, czy nawet dla giantów wbrew pozorom, czy wizardów, są też małe sektory z tym defem, z tymi murkami. Jak jeszcze raz Wam pokażę, o, taki skrót, to zobaczcie. Teoretycznie można jumpem sobie wejść od tej strony do centrum, natomiast każde dalsze przebijanie się w dół, w prawo, w lewo, to już macie dodatkowe sektory, tak? Których co prawda nie ma za dużo, no bo wiadomo, to też wynika z ograniczenia TH i z ilości tych murków, ale właśnie im więcej takich mniejszych sektorów, tak, tym też trudniej, no bo każdy taki sektor trzeba się właśnie przebijać, czy dołem, czy górą, więc z jednej strony tak naprawdę ta wioska prosi się o to, żeby ją właśnie bić górą, żeby nie musieć, żeby móc uniknąć problemów właśnie z tym przebijaniem się. Natomiast jeżeli już chodzi o sam atak górą, no tak widzicie, air sweepery ustawione na przemian z air defensami, czyli w sensie nie w kwadrat, tylko w taki romb, dzięki czemu dmuchawa, która sobie dmucha na dół, czy też w górę, no to ona zawsze ma po przekątnej, czy po prostej, nawet prostopadłej, zawsze będzie miało jeden air defense ze swojej lewej strony, na wprost, za sobą, czy z prawej, dzięki czemu tworzy nam się taki właśnie kwadrat połączony z rombem. Chodzi o to, że jakbyście sobie wycięli na przykład dwa kwadraty, nałożyli na siebie, po czym ten, który jest na wierzchu, lekko przekręcili właśnie, tak żeby każdy narożnik znalazł się na środku boku tego kwadrata pod spodem, to uzyskacie tak naprawdę taką fajną gwiazdę, gdzie kąty, z których można atakować, no będzie ich bardzo mało lub będą bardzo wąskie. Dzięki czemu właśnie można wykorzystać takie wąskie gardło do tego, żeby zaasekurować się czy to air defense'em, jak widzicie, jego tutaj dosyć dużym okręgiem tego bezpieczeństwa, gdzie on tutaj asekuruje i uderza, w porównaniu do właśnie zasięgu też air sweepera. Przez co tak naprawdę ten atak powietrzem już na samo dzień dobry jest utrudniony przez właśnie dobre ustawienie się sweeperów względem air defense'ów. Tutaj można też się oczywiście pokusić o lightningi, tak, niwelowanie wtedy takich air defense'ów razem z Archer Towerem czy z Wizard Towerem, ale no to już z kolei znowu generuje dodatkowe, może nawet nie tyle koszty, co utrudnienia, no bo nie jesteśmy w stanie wszystkich air defense'ów tak ubić, tak? Wtedy możemy ubić jedno czy dwa, nawet z jednym air sweeperem, no ale to wtedy też ukierunkowujemy atak z konkretnej strony. W ten sposób też wymuszamy poniekąd, że atak musi iść z konkretnego kierunku, co w przypadku dobrego ustawienia reszty defensywy przez Was, przez graczy, może powodować to, że znowu wplątujemy sami tego przeciwnika w pułapkę, że wręcz zachęcamy go do tego, żeby on ten błąd popełnił, tak, z tego konkretnego kierunku jakiegoś zaatakował, no i na tą jakąś minę, na tą pułapkę, na ten def w środku tam się wrzucił, no i poległ po prostu. Także dość ciekawa propozycja dla początkujących. Lecimy dalej. I tutaj już zaczynają się dla atakujących większe schodki, no i tak samo dla, można powiedzieć, obrońcy, bo te wioski wydają się dosyć dziwne, ale już tłumaczę, o co chodzi. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że baza prezentuje się całkiem spoko. Jest dosyć symetryczna, ma takie, można powiedzieć, wąskie gardełko, tutaj wąski sektor w środku, ale jest on zamknięty, więc teoretycznie wojsko nie powinno tutaj wchodzić, tak jak było na przykład na TH8. Pamiętacie, tam był też jeden taki layout, który wręcz zachęcał, żeby tutaj właśnie wejść do środka i te dwa sektory, powiedzmy poboczne, z lewej i z prawej strony nawalały w te wojsko, które było tutaj scentrowane w środku, no i w ten sposób wioska się broniła. Natomiast tutaj Przez to, że mamy też dużo budynków tak naprawdę dookoła, jak sobie zobaczycie, no to powiedzmy granice tej wioski są dosyć szerokie, więc one już mocno wypychają i ograniczają atakującego, żeby zaczął tak naprawdę no, od samych tutaj już narożników, tak? Nie zacznie gdzieś bliżej środka wioski. I teraz tak, o co chodzi? Dlaczego akurat ten sektor jest zamknięty? No bo właśnie przez to, że mamy chociażby Town Halla na zewnątrz, tak, nie dziwcie się, ten Town Hall tutaj wręcz musi nawet być, a po drugiej stronie zbiornik Darka, no to tak naprawdę bardzo dużo ludzi zaczyna właśnie od tych stron, albo z jednej, albo z drugiej. Najczęściej, wiadomo, ci mniej doświadczeni gracze, oni będą zawsze zaczynać od strony TH, ale właśnie o to chodzi. Pamiętajcie, że tutaj na TH9 jest to o tyle kluczowe TH, że tu wchodzą już ataki dwufazowe, albo przynajmniej wielofazowe, nazwijmy to tak. Co za tym idzie, takie ustawienia mają rację bytu i mają sens, bo one mają przede wszystkim zapewnić nam obronę przed zdobyciem trzech gwiazdek przez przeciwnika, przed spaleniem nas. Dlatego nawet czasami celowe oddanie takiej jednej gwiazdki, czy może nawet łatwe nabicie dwóch, zawsze będzie dla nas plusem, no bo nie zrobią na nas trzech. No to jest jakby proste jak 2 plus 2. A im więcej przeciwnik będzie się z nami męczył, tym też dla nas lepiej, no bo będą musieli stracić więcej ataków, co też jest jakby logiczne. No i teraz tak, zakładając, że większość zaczyna właśnie od strony TH, to tak jak widzicie, tutaj mamy też w środku X-Bowy. Często jest tak, że akurat atakując od strony TH, to wojsko podchodzi sobie tutaj pod mortar i teraz w zależności, jeżeli faktycznie tutaj podejdzie, no to ten X-Bow z Archer Towerami i wojsko z CC zrobi robotę na spokojnie. Można oczywiście wydłużyć zasięg X-Bowa, ustawiając go na ziemię, ale to jest też to, co poniekąd co mówiłem wcześniej, ja zawsze ustawiam X-Bowy i na ziemię, i na powietrze, nawet kosztem tego zasięgu, no bo jednak wolę, żeby X-Bow był dodatkowym utrudnieniem dla wojsk również powietrznych, no bo to jest zawsze jakiś dodatkowy budynek, który może atakować i jedno, i drugie wojsko, przez to tak naprawdę daje mi większe pole manewru, jeżeli chodzi o obronę, tak? Nie jest mocno ukierunkowane, nie jest mocno, nie wiem, jakoś tak zachwiane, czy uszablonowane, nazwijmy to w ten sposób. Wiecie jakby o co chodzi, że nie tylko skupia się na jednym, ale jest po prostu wielozadaniowe, przez co zwiększa szanse na obronę. No i teraz wracając do tego rozmieszczenia wojska. Zakładamy, że TH oczywiście jest zbite, no to kolejną ważną rzeczą, którą nieprzypadkowo się znalazło w tym layoutie, no to czy wokół TH, czy wokół magazyna Darka mamy też magazyny ze złotem. Dlaczego akurat tak?
Powinniście to już wiedzieć wcześniej, ale jeżeli nie wiecie, no to już Wam tłumaczę, że zawsze magazyny surowców mają bardzo dużo HP, przez co one spowalniają atak, bo trzeba się chwilę przy nich zatrzymać, skupić, zanim one się zniszczą, to jest zawsze kilka cennych sekund. One po prostu mają za zadanie jak najbardziej ten atak opóźniać, właśnie denerwować, wybijać z rytmu. No bo wojsko, które mogłoby się skupić właśnie na defensywie, musi się skupiać na takim budynku, przez co znowu wydłużamy ten atak i dajemy czas naszej defensywie na to, żeby tutaj zbić to wojsko wroga. I to, czy ono się rozejdzie w prawo na dół, czy w lewo w kierunku góry, no to właśnie taki Wizard Tower, który jest trochę cofnięty od muru, też ma szansę tutaj podziałać, obijać te nasze jednostki, tak, zanim one tutaj wszystko okrążą, no bo wiadomo, zaczną chodzić po prostu dookoła, no bo tutaj mają blisko siebie budynki, które są w stanie łatwo rozwalić, no i nie będą się skupiać na tym, żeby wejść do środka. Chyba że oczywiście ktoś znowu użyje jumpa, czy też będzie używał na przykład bowlerów, żeby może za tym murkiem coś właśnie tutaj rozwalić. Natomiast to znowu może przynieść skutek uboczny taki, że jeżeli wymuszamy poniekąd, bo ktoś może teraz powiedzieć, no dobra, no ale skoro sam powiedziałeś, że bowlerami można zniszczyć te budynki tutaj za tym murkiem, no to ja użyję bowlerów i spalę wioskę. No też niekoniecznie, bo na przykład bowlery przez to, że mają mało HP, no i też nie możemy ich wyprodukować na TH9, muszą się znaleźć w CC, przez co znowu wymuszamy określone manewry, określoną ilość wojska, określony rodzaj wojska przez atakującego, żeby się pod taką wioskę przyszykować. Co za tym idzie, nie będzie mógł skorzystać z innego, więc co za tym idzie, znowu zmniejszamy maksymalnie procentowo szansę na tak naprawdę udany atak, no bo wymuszamy tym samym na atakującym użycie konkretnej danej jednej strategii, tudzież wojska, przez co tak naprawdę taki atak już może nie przynieść wymiernej korzyści atakującemu, a nam jako obrońcy da bardzo dużo, tak? Zresztą nawet jeżeli, bo też oczywiście zdarzało się i też Wam mogę powiedzieć z doświadczenia, bardzo często ludzie, którzy mnie atakowali, też wchodzili do środka za pomocą wallbreakerów, tak rozwalali tutaj powiedzmy te boczne sektory po opaleniu powiedzmy tego boku, wchodziła tutaj królowa. Natomiast to jest to, co mówię, jeżeli ktoś mógł sobie pozwolić, no to miał wallbreakery i jumpa, ale z reguły tylko jednego i nie więcej, no bo jak wiadomo na TH9 znowu mówimy o tym samym, co poprzednio mówiłem, ograniczenie, jeżeli chodzi o ilość zabranego wojska. Co za tym idzie, nie mógł już sobie pozwolić na więcej i nawet jeżeli miał takiego jednego jumpa i go powiedzmy zastosował gdzieś tutaj, czy nawet tutaj, no to ta królowa owszem, przeskoczyła do środka, no ale tutaj ten środek jest mocno broniony. Do tego asekurowany przez drugą stronę i tu już musiała się znowu przebijać, przez co znowu jest problem, żeby tak naprawdę to wszystko całe spalić czy opalić. Więc nawet jeżeli pokusiłby się ktoś o to, żeby zrobić mocne dwie gwiazdki, no to siłą rzeczy nadal nie robi trzech, więc tym sposobem wygrywamy.
Dobra, myślę, że nie ma tutaj już co więcej gadać, bo mogę gadać i gadać, a to nie ma już jakby sensu. Przechodzimy do trzeciego layoutu. Trzeci jest w zasadzie bardzo podobny do drugiego, tylko że różni się tym, że teraz ten cały środek, jak widzicie tutaj, jest otwarty. I tutaj można sobie bez problemu przechodzić. Właśnie lewa i prawa strona ładnie to obija. Natomiast, co też jest ważne, tutaj tak naprawdę nie ma w środku, w tym korytarzu, nie ma budynków defensywnych. One są tylko tutaj na początku. Natomiast jaki jest tego cel? One mają za zadanie tylko delikatnie wciągnąć. Jeżeli mortar, powiedzmy, tutaj byłby bity przez giganty, hogi, nawet walkirie, no to sami widzicie, znowu mamy na dzień dobry dużo magazynów, które też spowalniają atak. Mamy właśnie na początku mortary, które mają za zadanie tylko wciągnąć, dzięki czemu lewa i prawa strona będzie obijała to wojsko, które jest w środku. I nawet jeżeli ono stanie tutaj, bo nie będzie chciało iść bardziej do centrum, no to będzie musiało się przebijać przez murki, tak? Ewentualnie jumpa. No ale jeżeli znowu użyjemy jumpa, no to ile tych jumpów? 1, 2, 3, to nie będziemy mieć miejsca na inne czary. I to znowu tak wymusza takie niektóre zachowania. A jeżeli z kolei to wojsko pójdzie dalej w centrum do środka, no to mamy CC fajnie, mamy X-Bowy, mamy Tesle. Sami widzicie, no już tutaj się robi mały problem i trzeba będzie szybko asekurować. Do tego TH jest w miarę, powiedzmy, kryte za murkami, można wejść od tej strony, ale to tak jak mówię, znowu trzeba by mieć albo wallbreakery, albo jumpa. Jeżeli chodzi o wallbreakery, to by było mega ciężko je akurat tutaj nakierować, żeby otworzyć sobie trzy sektory, bo one albo tutaj pójdą na narożnik, albo tutaj, ewentualnie jeden czy drugi bok po oczyszczeniu tej całej okolicy. Co też wymusza na nas znowu użycie dodatkowych innych jednostek, tak, czyszczących. No, sami widzicie, nie ma tutaj lekko. Tak samo nawet jeżeli przedostaniemy się do środka, no to znowu przebijanie w jedną, w drugą, w trzecią stronę, czy nawet przez ten środek i tutaj kolejne przebijanie. Znowu mamy troszeczkę już co prawda większe, ale nadal liczne sektory, mamy aż 8, tak, do których się trzeba przebijać i to wszystko no, nie jest takie łatwe, jak się nam wydaje. I nawet atakując po obrzeżach, rozwalając te powiedzmy pierwszą linię budynków, no to i tak większość budynków tych defensywnych, na których by nam zależało, jest bardziej cofnięta, tak, bo czy ten Archer Tower, czy ewentualnie X-Bow, czy nawet ten Air Defense tutaj też ładnie schowany, już o Tesli nawet nie wspominając, ewentualnie od środka dojście, czy królowa, no to już robi nam bardzo duży problem. No i oczywiście jako obrońcy my tylko i wyłącznie możemy się cieszyć, że taka wioska zdaje egzamin i bardzo ładnie nam się broni. Z reguły też bardzo ciężko ją ugryźć, bo dużo ludzi atakuje albo, tak przynajmniej u mnie się zdarzyło, albo na pałę smokami, co nie do końca wychodziło, no bo jeżeli powiedzmy nawet likwidowało tego Air Sweepera z Air Defense'em, i leciało od tej strony, no to przez to, że mamy dość szeroko ustawione to właśnie air defensy, mamy tutaj X-bowy, no dosyć ciężko te smoki przy rozchodzeniu miały, żeby tutaj przebić się do środka, tak? Zawsze trzeba je było mocno asekurować i one nawet po zbijaniu się w środek, no to tutaj pułapki z X-bowami już robiły robotę, brakło wtedy czarów. Także sami widzicie, no jeżeli chodzi o jednostki naziemne, no to tak jak już tutaj tłumaczyłem, wciąganie tutaj w ten korytarz w środek to jest w zasadzie klucz, bo nawet jeżeli wojsko powiedzmy by tutaj nie weszło, ale pójdzie dookoła całej wioski, no to już jesteśmy wygrani. Nawet jeżeli otworzy jeden czy dwa segmenty, czy nawet tutaj jumpem mógłby otworzyć cztery, tak, no to i tak musi się, że tak powiem, wpieprzyć w ten środek. No i tak tutaj będzie ze wszystkich stron bity, no i nie wiadomo, czy taki atakujący no wytrzyma powiedzmy ten napór, tak? A często się zdarzało, że jednak nie wytrzymywał. Dobra, tyle z mojej strony. Wszystkie 6 layoutów omówionych. Oczywiście wszystkie będą dostępne w opisie filmu, będą zamieszczone do nich linki, także ja polecam się, że tak powiem, zapoznać z opisem filmu, tam sobie możecie pobrać. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, sekcja komentarzy dla Was. Jeżeli film się spodobał, oczywiście łapeczka w górę, można zostawić subskrypcję, będzie bardzo mi miło, będziecie przynajmniej na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i do zobaczenia w następnych odcinkach z Clasha. Trzymajcie się, pozdrawiam, na razie.